Że u mnie w Kopydłowie już 29 lat rzędu nie było pożaru? A ty skąd wiesz, że jeden był? Możeś to ty podpalił? Był jeden, dobra, jak już wygodą, to powiem. Wiecie, co się spaliło? Remiza, no. No i czego rżesz, babo? No nieszczęście u nas się śmieje, no i takie baby są, takie są. Ale nie, dzisiaj nam się spaliła i no łońskiego roku nam się spaliła. Na świętego Józefa. Pamiętam, że na świętego Józefa, bo Józka Balizoka były imieniny. A Józek do straży zasłużony, tak? To my poszli złożyć życzenia, tak? Całą drużyną galówki, poszli my na podwórko, Józek wyszedł z chałupy, i z nim z dubeltówki, chłopaki też. On mówi do kobiety: Maryśka, gości mamy, zapraszaj. Maryśka wrota od stodoły otwiera, słuchajcie, tam było wszystko naszykowane. Piwo w beczkach, gorzoła w baniokach. A gorzołę to Józek taką pędzi, że mówię wam delicję. Niebo w gębie, nawet nam recepturę do już teraz sami na remizie pędzimy. Weszliśmy do środka, wypiliśmy po szkluneczce, zaśpiewaliśmy mu 100 lat i po szkluneczce, i niech mu gwiazdka pomyślności, i po szkluneczce, 5 razy 20 i po szkluneczce, prawy do lewego i po szkluneczce. A zaś my no śpiewali: siedziały gołębie na dębie i skubały mech. I po szkluneczce. A moje chłopaki to tak głośno śpiewały, ja im kozą. A wiecie po co? A po to, żeby te chamy na gwizdołkach słyszały, że kopydłowioki dobrze się bawią. I to nos kruca zgubiło, bo my syreny nie słyszeli.